Witam kochani serdecznie, witam po tak długiej przerwie, ale w moim życiu dużo różnych rzeczy się dzieje. No i właśnie z tego powodu nie miałam dla Was czasu, ale moi drodzy, nie tylko, że w moim życiu się dużo dzieje, <laughs> to i w naszym, a szczególnie teraz po tych nowych wyborach. Przodkowie chcą Wam przekazać wiadomość, jak to będzie wyglądało w Polsce po tych wyborach, tak? To jest taki przekaz od przodków. Czas po wyborach, co się będzie dziać. I jeszcze tam mam jeszcze dwa takie pytania, także dzisiaj też je zrealizuję. Od przodków będą odpowiedzi. I zobaczymy, co mają nam ciekawego do przekazania, moi drodzy. Tego różnego rodzaju takie dźwięki, które słyszycie obok mnie, to są moje pieski. Jak zwykle zrobiły się aktywne, a szczególnie jeden z moich psiaków bardzo się boi przelotów samolotów, bo ostatnimi czasy często i gęsto latają nad naszymi głowami wojskowe samoloty. No, jest niesamowita aktywność, muszę przyznać. No i oczywiście mój psiaczek tego się boi, bo myśli, że to burza. <laughs> Dobra, kochani, po takim krótkim wstępie jeszcze raz Was przepraszam, że tak długo mnie nie było. Osoby, które łapki mi postawiły przez ten czas do moich filmików, bardzo za nie dziękuję i oczywiście chcę ich jak najwięcej. I osoby, które zaskrybowały mój kanał, to też bardzo dziękuję i witam serdecznie w moim kręgu znajomych. No i co? I dobra, zaczynam. Zaczynam, moi drodzy. Zobaczymy, co tam nasi przodkowie chcą nam przekazać, co to będzie się działo teraz po wyborach w Polsce, tak? Co to nas czeka? Jak to będzie wszystko wyglądać? No i teraz zobaczyłam taką formę, jak mam to pokazać Wam. Ciekawe, trochę inaczej niż zawsze. Zawsze mnie zaskakują takie przekazy. Dobra, moi drodzy. No i co? I zobaczymy tak, jak będzie Polska wyglądać po tych wyborach.
które mieliśmy. Jak to będzie wyglądać? O, wielkie zmiany, transformacja. O, szczęście. Dobra, w dobrym kierunku idzie. Aha. Bardzo piękne karty, muszę przyznać. Aha. Ktoś ma wysokie plany w stosunku do nas, moi drodzy. W kierunku, tu naprawdę piękne karty są. <clears throat> No, które rokuje, moi drodzy, ten wybór, który żeśmy teraz zrobili, to w Polsce naszej będą wielkie transformacje. I to ktoś ma bardzo poważne plany, plany, które podniosą, można by było powiedzieć, nie tylko nasze postrzeżenie co do naszych siedzących na stołkach, ale też tu jest takie coś powiedziane, że te plany są związane z tym, że jak będziemy pracować, to będzie coś szło w bardzo dobrym kierunku, czyli to jest wszystko tak, idzie wszystko w tym pozytywnym kierunku dla nas, robociarzy, tak? Jest to, plany są powiedziane, że zadowolenie wśród ludu pracującego, tak można by było powiedzieć. Czyli duży skok na poprawę sytuacji dla osób, którzy pracują, dla ludzi pracujących. Jest to transformacja o tym, żeby ciągle mi idzie w usta ta wysoka wibracja miłości, żeby się podniosła, wibracja miłości. Dobra. Ktoś będzie dla nas robił z miłością i myślą o nas. Tak? Szczególnie dla tych, którzy będą pracować. Duże, dobre zmiany. Ale zobaczymy, co dalej jeszcze. Tak, jakieś umowy.
Umowy, które... Czekajcie, tak, coś nowego. Umowy w kierunku, jakieś umowy będą robione, moi drodzy, przemyślane. To nie będą umowy na szybko robione, tak? Czyli musimy mieć czas. Ktoś ma pomysł, tak? Ten pomysł będzie potrzebował trochę czasu, żeby go wdrożyć. Jest to przemyślana rzecz, ta, która będzie robiona. To będzie coś nowego dla nas. Coś, czekajcie, przy tej karcie tutaj wychodzi. Dobra, ktoś ma jakieś pomysły dalekosiężne, aby coś nowego wdrożyć, coś, co podniesie nasz kraj, można by było tak powiedzieć. Umowy, które potrzebują czasu, żeby się zrealizowały. Są na to dobre, przemyślane pomysły. Dobra, co jeszcze dalej będzie tam dla Polski po tych wyborach? Muszę powiedzieć, moi drodzy, że naprawdę bardzo piękne karty. Bardzo fajne. O, i kasiora idzie. O, i odbudowa. Kurde, dużo pieniędzy będzie włożone na to, żeby odbudować. Nadzieja jest w tym, że uda się wdrożyć ten plan, aby naszą politykę pieniężną wdrożyć tak, abyśmy byli silni, mocni, żeby się odbudowało to, co zostało gdzieś zniszczone, stracone. To są po prostu takie, powiedzmy sobie, rzeczy dalekosiężne, żeby zrobić nasz kraj potężnym. I to jest nadzieja w tym, żeby się to ziściło. Bardzo piękne, moi drodzy, bardzo piękne karty. Jak na razie jest wszystko przepięknie. Naprawdę. I tu jest nadzieja, że ten plan, który już został, ten pomysł, że on się zrealizuje dla dobra ludzi, szczególnie pracujących. Jest to plan poświęcony na to, aby odbudować to, co zostało stracone. Szczególnie tu idzie w kierunku no, pieniędzy, moi drodzy, czyli nie tylko naszego portfela, ale tu chodzi też o portfel naszego państwa, bo zostało dużo wywiezione, tak?
Bardzo piękne plany. Bardzo piękne plany i tu jest na końcu karta, która mówi: mam nadzieję, że to się mi uda. Tak mogę powiedzieć, bo tak jest, zostało to mi tak powiedziane. Więc teraz Wam przekazuję, że mam nadzieję, że moje plany się zrealizują. Są to plany dalekosiężne, bo były przemyślane już przeze mnie wcześniej i ja już mam plan, żeby go wdrożyć, tak? I teraz będę wszystko robić, aby poprawić sytuację ludu pracującego, tak? I jeszcze wchodzą nowe jakieś rzeczy, które będą dobre, aby nasz kraj był silny i mocny, tak? No i chodzi tu oczywiście o strukturę bankową i tak dalej, żeby to wszystko zaczęło pozostawać w naszym kraju, bo tu jest pięknie pokazane, w naszym kraju, tak? A nie gdzieś wywożone daleko, za granicę, gdzieś daleko. No nie, bo tak trzeba, bo tak powinno się zrobić. No nie? A to jest nieprawda. To, co jest nasze, ma zostać przy nas. My jesteśmy pracującymi ludźmi. Ta osoba, która rządzi teraz naszym krajem, będzie wdrażać ten plan, który już miała wcześniej. I teraz dzięki różnym umowom, tak, <clears throat> będzie mógł to wdrożyć. Bardzo piękne, moi drodzy. Przyszłość w Polsce wychodzi na to, <clears throat> że no, będzie dobra, no nie, moi drodzy. Nie będziemy musieli tak dużo jęczeć i płakać. Ej, psiaki. Także nie będziemy musieli narzekać, to tak jak my to zawsze robimy, prawda? Dobra, jeszcze tylko się zapytam, czy zaczną ludzie wracać do Polski, tak? Dlatego, że sytuacja w innych krajach poza granicami Polski już nie jest taka piękna, jak była kiedyś i zobaczymy, czy będą ludzie już na przykład w tym roku powracać do Polski, zostawiając no, te kraje, w których do tej pory pracowali, żyli i tak dalej. Aha. <clears throat> Wiecie co? To jest tak, pożegnanie No, niektórzy będą nawet, można by było powiedzieć, będą żegnać się z tymi swoimi krajami, w których do tej pory byli, na takiej zasadzie muszę, nie chcę, a muszę. Ale tu jest też i powiedziane tak, gdy wrócisz, masz szansę na to, że nic nie stracisz. Tak? Przy fortunie to oznacza, że i tak ten pieniądz będzie. Czyli tak, żegnamy się z tymi krajami, w których do tej pory byliśmy. Chcemy, nie chcemy, wracamy, ale tu jest powiedziane, że to wcale nie będzie takie złe, bo będą pieniądze, tak? Czyli do odważnych świat należy, bo tu też chodzi o odwagę. Mam odwagę, wracam do kraju. I się nie boję, bo wiem o tym, że i tak sobie dam radę, bo przy mnie stoi bogini Fortuna. Bardzo fajnie, ale jest bardzo pięknie pokazane pożegnanie. Adieu, adieu. Dobra, moi drodzy, to jest bardzo fajne. Muszę powiedzieć, że mi się to podoba, tak? Tutaj dziękuję za ten przekaz. Bardzo fajny, zresztą bardzo obiecujący. Duże poprawy <clears throat> w naszym kraju. Poprawy pozytywne dla nas, dla ludu pracującego. Tak i nie tylko, tak? Czyli będzie wszystko dobrze. Jeszcze jak przy nas stoi bogini Fortuna, to już w ogóle. Dobra, a teraz jeszcze chcę zobaczyć, jak to będzie z wielką W, bo wszyscy się panicznie boją, a że mam przekaz, moi drodzy, to chcę zrobić to od razu, tak? Aha, z wielką W. Właśnie. Wszyscy mamy z tego powodu lęki, obawy. To jest karta, która mówi o tym, że gdy pomyślimy o tej sytuacji, która wokół nas się dzieje, wpadamy w taką melancholię, zastanowienie się, czy to ma w ogóle cokolwiek sens, czyli niedaleko <clears throat> od depresji to się tak zaczyna melancholia, a później depresja. Zobaczymy dalej, co karty nam powiedzą na temat W. Ja mówię cały czas o Polsce, moi drodzy. Zobaczymy, co dalej jeszcze karty powiedzą na temat W. Co tam, czy grozi nam, czy nie.
<clears throat> Cały czas jesteśmy w karcie zastanowienia się właśnie. To jest właśnie to, co ja mówiłam, że wkrada się w nasz umysł ta niepewność jutrzejszego dnia, tak? Pomimo, że coś się dzieje gdzieś tam daleko, my się zastanawiamy i wpadamy w taki dołek, tak? Tu przy tej karcie to się tak nazywa, że ten stan przedłuża się. Ale dobra, na temat W. Czy coś będzie w Polsce w tym roku? Podchodzi W. No, kochani, daleko jesteśmy od tego. Daleko. Daleko, jak na razie w tym roku nic. No oczywiście. A jeszcze co my tu mamy? No, przy tej karcie to muszę powiedzieć, nie musimy się obawiać. W tym roku nic się nie będzie, kochani, działo, tak? Jesteśmy, jak to się mówi... Dobra, tu jest ostrzeżenie. Nie wpadajmy właśnie w te smutki, nie zastanawiajmy się, co się gdzieś daleko dzieje, tak? Bo możemy wpędzić się w chorobę. Nie tylko w chorobę własną, ale my jako naród możemy się rozchorować myślami tymi, co się dzieje wokół nas. Na razie w naszym kraju jest pięknie i ładnie, cieszymy się, jesteśmy zadowoleni, tak? Szczęśliwa rodzina. Tutaj ktoś nad nami czuwa, moi drodzy, i czyli coś takiego jak W nam nie grozi w tym roku. Tak? Tutaj jest trzymamy się razem, czyli tak duchowo musimy się wspierać, podtrzymywać się, jak ja to mówię, jeden drugiego i razem współpracować. Tu chodzi teraz o to, tak? Żebyśmy siebie nawzajem nie straszyli i nie gadali głup, tylko musimy się trzymać w kupie, moi drodzy, tak? I nie dawać się strachom, bo to jest no, niedobre, tak? To źle wpływa na naszą psychikę i możemy zrobić jakieś błędy, które są niepotrzebne. A tutaj pokazane jest piękne. Strach wkrada się jak złodziej do naszego umysłu. Ale na dzień dzisiejszy, w tym roku nie grozi nam. Zaraz zobaczymy jeszcze, czy przyszły rok <clears throat> Czy przyszły rok zagraża nam właśnie, zagraża nam W w przyszłym roku, czyli 2026, czy zagraża Polsce W? A zobaczymy. Znowu daleko gdzieś. A zobaczymy. Teraz Wam powiem, moi drodzy, tylko wyłożę od razu te karty. No właśnie, chodziło mi. Oho. Dobra. <clears throat> Fałszywość. Dobra. Nie, znowu nie. Nie, moi drodzy. Pożegnanie. Nie, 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 nie. Czyli przyszły rok też nie. Jedynie jest tutaj powiedziane o tym, że będzie ktoś fałszywy wprowadzać nam jakieś dziwne wiadomości, że coś się dzieje. Ktoś, kto nas obserwuje i chce, no można by było tak powiedzieć, zarazić nas niepewnością jutra, że jest takie coś powiedziane, jak gdyby tak, ja wam pięknie to mówię, słuchajcie mnie, może coś się złego wydarzyć się już jutro. A tu jest powiedziane fałszywe plotki. O, teraz powiedziano mi fałszywi prorocy. Moi drodzy, tu jest przepięknie podpowiedziane. Trzymajmy się wszyscy razem. Radujmy się, że jesteśmy rodziną, że wspólnie. Ktoś tutaj pracuje nad jakimiś umowami. Musimy czekać na rezultaty, które, jak wychodzi w tych kartach, nie będą przeciwko nam, czyli nam nie zagraża W, pomimo tego, że ktoś będzie cały czas nas straszył, nawet mówił, że może zrobić zamieszanie w naszym kraju, żeby zaczęło się coś burzyć, coś palić i niszczyć. Ale to są fałszywe pogłoski, czyli pamiętajmy o tym, że w przyszłym roku, jeśli będzie coś, ktoś mówił, że zaczyna z nami wojować, to tylko i wyłącznie po to, żeby nas przestraszyć. Przez to dużo ludzi przestraszy się naprawdę, tak? Tu jest pokazane. Strach będzie przestraszonych dość sporo osób. Ja nie wykluczam, że może coś będzie sprowokowane, tak? Ale tutaj jest tak, że ktoś czuwa Żeby były prawidłowe umowy, żeby coś głupiego nie zrobić. I to jest piękne. Ktoś, kto będzie miał posłuch ludu. Tak jest pięknie tutaj pokazane. Ktoś mądry, ktoś, kto przemyśli różne sytuacje. Dobra, i zobaczymy jeszcze końcową kartę. Co jeszcze nam chcą przekazać nasi przodkowie. Ostatnia karta, karta może rady dla nas. <clears throat> Wiecie co? Jak już tylko wyciągnęłam tą pierwszą kartę, to mi już się nasunęło to: bądźmy dumnym narodem. Mam nadzieję, że będziecie silni i mocni. To jest przekaz, moi drodzy, od naszych przodków, którym bardzo dziękuję. To, co do Was teraz mówię i przekazuję, to mam cały czas takie ciary, no nie? I to jest uczucie takie, że mam kontakt. To zresztą osoby, które się tym zajmują, to wiedzą, co mam na myśli. A wy, moi kochani, cieszcie się tym, że nasi przodkowie też nad nami czuwają i przekazują nam takie właśnie wiadomości. Do tej pory wszystko to, co ja przekazałam, moi drodzy, się spełniło. Możecie sobie obejrzeć inne filmiki. No i teraz tutaj jest rada od naszych przodków. Bądźcie dumni, bądźcie dumni. Mam nadzieję, że będziecie silni i mocni i stanowczy. Czyli tu chodzi o to, że się nie ugniemy, tak? Nie padniemy na kolana, tylko będziemy dumni i silni. I to jest taki najważniejszy, piękny przekaz, moi drodzy. To już nie tylko przekaz na te 2026, to jest przekaz dla nas, na te, powiedzmy sobie, istnienie naszego kraju. A mam nadzieję, że będzie istnieć zawsze, że go, jak to się mówi, nie złamią, nie połamią, nie podzielą jak ciasto, tak? I jeśli będziemy dumnym narodem i silnym, to nam się nic nie stanie i będziemy się trzymać razem i będziemy mieć mądrego przywódcę, to, moi kochani, jak widzieliście w pierwszym przykładzie, będzie wszystko pięknie i ładnie i dobrze. I każdy, jak ja to mówię, będzie zadowolony. Dobra, to by było na tyle, moi drodzy. Więcej już nie mam. Pomimo tego, że wcześniej miałam już jeszcze oprócz tego inne pytania, ale najwidoczniej to, co powiedziałam dla Was, to już jest to wszystko i nie muszę przekazywać, bo po prostu tamte pytania znikły.
Najwidoczniej jest wszystko powiedziane, co miało być powiedziane. Dobra, moi drodzy. Ja dziękuję. Życzę Wam miłego wieczoru, tak? No i oczywiście dziękuję za łapki, a mam nadzieję, że takowe dostanę. I co? I dużo zdrówka przede wszystkim. Zdrówka przy takiej pogodzie, jaką teraz mamy, raz ciepło, raz zimno, to jest potrzebne nam zdrówko. No i co tam? I do następnego razu. Jeszcze raz. Dziękuję i życzę dobrej nocy.